Witam, witam serdecznie, drogie, kochane panienki, bardzo serdecznie Was pozdrawiam, moje cudowne panny, i zapraszam do czytania takiego na wiosnę w rozkładzie Cyganka. Dla uzupełnienia możecie sobie zerknąć poniżej w filmikach bądź na playliście znajdziecie właśnie zakładkę Co przyniesie mi wiosna, co przyniesie Ci wiosna. I tam znajdziecie właśnie informacje na wiosnę, konkretnie co w miłości, single, praca. Tu mamy rozkład Cyganka, mój ulubiony zresztą. I mówię to przy każdym znaku, który właśnie rozkładam. Ja robię ją bardzo rzadko tutaj, od, odtąd jak jestem na kanale, może kilka razy ją zrobiłam, bo ja sprawdzam co jakiś czas, czy Wam to podoba się. Więc teraz też będę patrzyła, jak tutaj na tą wiosnę zareagujecie i jak będziecie to oglądać, czy Wam się to podoba, bo ja ten rozkład uwielbiam. To jest rozkład, który mi, do, mi towarzyszy z samego, od samego dzieciństwa. I widziałam, jak te, te rozkłady były rozkładane przez cyganki właśnie. Oczywiście najczęściej przez karty tradycyjne, najczęściej, chociaż nie zawsze. I mi bardzo to utkwiło i to jest, uważam, bardzo fajny taki, fajny taki przekaz ogólny, dlatego chciałam go tutaj zrobić dla wszystkich znaków. No ale żeby nie przedłużać, drogie kochane panny, powiem Wam jeszcze tylko taką ciekawostkę. Ostatnio natknęłam się na taki artykuł, ponieważ no, czytam tutaj o astrologii, zaczynam w to wchodzić. Boże, w co ja nie wchodzę, w jakie dziedziny, to naprawdę uwierzcie mi, że nawet chyba nazw już brakuje do tego, gdzie ja się poruszam. Ale natknęłam się na takie porównanie, bo mnie też to interesuje oczywiście co do znaków zodiaku <laughs> i wiecie, ja zawsze się śmieję i pozdrawiam tutaj moje panny, które mnie poznały na prywatnej sesji, a ja miałam tą przyjemność właśnie was spotkać i zawsze się z tego śmieję, że panna taka poukładana, konkretna, z szalonym, niepoukładanym bardzo często bliźniakiem, spontanicznym, roztrzepanym to na pewno, w jakimś tam stopniu jedni więcej, drudzy mniej, gadatliwym bliźniakiem. No ja wiem, że to jest takie fajne zderzenie niesamowite i się natknęłam właśnie na taki opis, słuchajcie, bardzo jednej z takich starszych książek, gdzie miałam sobie to zaznaczyć i kurczę, nie zrobiłam tego, gdzie właśnie jest napisane, że akurat panna z bliźniakiem, no to jest jedno z najgorszych połączeń, jeśli mówimy o związkach i relacjach, takich wiecie, w związkach, relacjach miłosnych, uczuciowych. Nie o przyjaźniach, nie o takich znajomościach, bo to nie, bo tutaj mamy zupełnie inny rodzaj, jak zazwyczaj jest, prawda?
Inny rodzaj jest to relacji, ale w takim, w takim połączeniu właśnie bycia, więc jeżeli ktoś jest tutaj spod znaku panny, kto jest w związku małżeńskim, partnerskim, bliźniak, z bliźniakiem, to piszcie mi, kochani, bo aż jestem ciekawa, czy u was po prostu idą te iskry. Kto idzie tu bardziej na kompromis, kto tutaj <laughs> jest w stanie więcej znieść albo przymyka na co oko, bo po prostu niesamowite to jest i dlatego dla mnie panny są takie wyjątkowe. Dobrze, kochani, ym, zaczynamy, zaczynamy, więc ja, szalony bliźniak, zaczynam dla was przekaz. Musicie to wytrzymać, ok? Dobra, lecimy. Co dla ciebie? Co dla ciebie, droga panno, na wiosnę? Podróż, podróż to jest po pierwsze podróż, być może, być może coś sobie już zaplanowałaś bądź zaplanowałeś na tą wiosnę, więc mogą to być jakieś wyjazdy, krótkie, może nawet dłuższe, nieważne, podróż. To jest jedna rzecz, jakaś wyprowadzka, jakieś zmiany takie życiowe związane być może ze sprawami nie tylko osobistymi, ale też i zawodowymi. A trzecią rzeczą, którą tutaj widzę, to jest po prostu to, co dla ciebie, to jest twój rozwój. Po prostu ty idziesz w coś nowego. Ty po prostu chcesz czegoś nowego. Ty będziesz szukać czegoś nowego, nowego miejsca na ziemi, bez względu na to, ile masz lat. Ty będziesz szukać jakiegoś nowego pomysłu na swoje życie, na pracę zawodową. Ona może się bardzo nie zmienić, ale może mieć jakiś nowy wydźwięk. Będziesz się z tego tytułu też uczyć. Może w związku z tym wyjedziesz na jakieś szkolenia, może po prostu chcesz coś zobaczyć, chcesz coś dostrzec jeszcze w sobie. Niesamowity potencjał dla ciebie jest i ty ten potencjał chcesz wykorzystać. I to jest cudowne. I ty, i ty ruszasz za tym potencjałem. Ty po prostu ufasz sobie, co jest najlepsze, co możemy zrobić. Ufać samemu sobie, swojej własnej intuicji. A czego najczęściej oczywiście nie robimy. Co dla twojego domu, droga Wago? Dla twojego domu powiedziałabym tak, no... <laughs> No bierzesz sprawę w swoje ręce, no co ja mam tu powiedzieć? Droga panno, no y, tak, może macie styczność z kimś spod znaku barana, więc tutaj y, to jest może jeden z aspektów, który jest istotny y, i jakaś tutaj, może macie właśnie w związkach barana, bądź, bądź macie dzieci spod tego znaku i tutaj wspólnie jakoś ogarniacie te, te sprawy domowe. Natomiast jeśli nie, to i tak, i tak przekaz jest bardzo prosty. Wy tutaj robicie porządki w chałupie, ale ze wszystkim, nie tylko w szafach, czy tam sprzątanie na święta może już było nawet, prawda? Natomiast wy robicie takie konkretne porządki w domu. Tutaj ma być wszystko poukładane, tu mają być relacje wszystkie poukładane. Każdy ma być w jakimś tam miejscu swoim. Nie ma być tak, że każdy sobie robi co chce, chodzi gdzie chce, zachowuje się jak chce w tym waszym domu, bez względu na to, jak ten dom wasz wygląda, czy to jesteście mąż, żona i dzieci, czy, czy może wy sami, czy rodziców macie gdzieś i, i mówimy wtedy o takim domu też. Robicie tutaj konkretne porządki i, ym, i powiedziałabym, moi drodzy, że y, będziecie czekać na tego efekty, ponieważ y, właśnie tych efektów się nie możecie doczekać. Więc tutaj jak gdyby przejmujecie inicjatywę, bym powiedziała, w domu, Bierzecie odpowiedzialność za pewne rzeczy, ale też i za swoje, swoje działania też bierzecie odpowiedzialność. Natomiast no, musicie tutaj parę spraw poukładać w tym waszym domu, wśród waszych najbliższych w rodzinie. No ale co dla twojego serca, droga panno? Czyli bezpośrednio co dla twojego serca. O Jezu, ka- <laughs> karta bliźniąt, zobaczcie, w serduszku, drogie panienki, macie mnie w serduszku. Oj, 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 jak ja się bardzo cieszę, bo na tym poziomie relacji to jest cudowne. Natomiast jeżeli macie tam w związku takiego bliźniaka, bo karta kochanków jest właśnie <laughs> kartą bliźniąt, no to aż czekam na te wasze komentarze, napiszcie mi naprawdę, bo tu jest pokazane, kto jest silniejszy. Co dla twojego serca? To jest pokazywanie, kto jest silniejszy. I oczywiście jeszcze tutaj może być tak, że yy, uwaga, zaraz wam o tym powiem, mam nadzieję, że nie zapomnę. Yy, yy, kochani, yy, co może być tutaj bardzo istotne dla twojego serca, to, że się siłujecie, jest przyciąganie sznura. Kto właśnie, zdążyłam to powiedzieć, kochani, zanim odsunęłam te karty. To jest nieprawdopodobne, że moi, moja intuicja, moje informacje, które mi wchodzą, są częściowo gdzieś tutaj połączone z tym, co od, y, przekazują karty, zanim je zobaczę. Przeciąganie, przeciąganie liny. Kto tutaj będzie bardziej rządził? Kto tutaj ma więcej coś do powiedzenia? Kto tutaj ma mieć na wierzchu swoje cechy, swoje przywary, właśnie zganiając to chociażby. No wiesz, słuchaj, ja jestem z podznaku bliźniąt, więc nie oczekuj ode mnie, że będziesz miała kubki w tym samym miejscu, sztućce w tym samym miejscu, a garnki będą zawsze w zlewie albo w zmywarce, bo mo- może stać nawet na podłodze, bo mi to nie przeszkadza. Na przykład, tak? Więc przeciąganie sznura. To jest taka jedna rzecz, więc w sercu macie taki trochę chaos, tu bym powiedziała, ale bym powiedziała, że się potraficie dogadać, więc rzeczywiście można, słuchajcie, nie ma rzeczy niemożliwych. To są tylko, wiecie, takie energie, o których my mówimy i one mają bardzo du- duże znaczenie, wpływają na nas, tak jak ten nów i to zaćmienie, które dopiero mieliśmy, to wszystko na nas wpływa, to nie jest tak, że to jest tak, o, było sobie coś, nie, to ma jakieś znaczenie, era wodnika ma ogromne znaczenie, tak? To właśnie ta zmiana, zmiana era wodnika niesie zmiany dla nas wszystkich. My ciągle będziemy chcieli coś zmieniać, coś przekładać, przesuwać, nie wiem, robić nawet przemeblowanie we własnym mieszkaniu, nawet na dwudziestu metrach, tak? Więc tutaj coś takiego będzie, takie przepychanie się, ale też będziecie mogli się dogadać i znaleźć jakiś konsensus, bo po prostu może wam jest ze sobą dobrze w innych aspektach, tak? I te inne zostawiacie na boku. Ale jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć. Niektóre panny będą miały być może orzech do zgryzienia, czy bliźniaka, czy lwa. Mówię tu o znakach zodiaku. Że może będzie jakaś kwestia wyboru, się okazuje. Może ktoś stanie na waszej drodze. Może jesteście w związku, ale ktoś się pojawi dosyć interesujący, kto będzie z któregoś z tych znaków. Lew, bliźnięta. No kochani, no to jest dla serca, więc no ewidentnie tu jest pokazane, tak? Będziecie chcieli temperament, siłę, czy to, ten dualizm, kontaktowość, rozmowność bliźniaka. Hmm, ciekawe, czy tutaj jest jakiś, y, jakaś panna, która mi się tutaj wypancykuje i napisze, i napisze tutaj na, w komentarzu, ym, czy to rzeczywiście taka sytuacja może mieć miejsce.
No natomiast, no mówię, was tutaj będzie łączyć temperament, to na pewno. Jeżeli nawet kubki nie będą poukładane, to jak poza kubkami skorzystacie z innych przyjemności, które daje relacja, to myślę, że te kubki będziecie w stanie wybaczyć. No niesamowite czytanie. Kochani, aż mi to przy taką radość daje, jak czytam tutaj dla tych panienek. Dobrze, kochani, lecimy dalej. Czego nie wiesz? Czego nie wiesz na wiosnę? Nie wiesz, że coś się ruszy. Był może zastój na przykład w sprawach zawodowych, był może zastój w sprawach też również osobistych, miłosnych. Może była jakaś, no właśnie tutaj widać, tutaj no po prostu wszystko się znowu ożywi, tak? Jest pokazane w tym sercu. A może dlatego się ożywi, że się też, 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 też ktoś pojawi, no bo tutaj mamy też jakiś wybór, ewidentny wybór. I moi drodzy, nie wiecie, że to się po prostu wszystko ruszy do przodu. Ruszy się, mamy, macie jakąś nową drogę, macie jakiś nowy pomysł, nowa praca, nowe, nowa pasja, nowe możliwości. Wy już dosyć dużo czasu byliście w jakimś takim odsunięciu. Karta pustelnika to jest takie bycie samotnym, ale też bycie w samotności, bądź też bycie samotnym w związku. To wy wiecie najlepiej, w jakiej, w jakiej formie samotności byliście, ale to było wam potrzebne, bo wy musieliście coś przemyśleć, coś przeanalizować, po to, żeby ruszyć do przodu. Więc to, czego nie wiecie, to to, że się pojawia jakaś propozycja i wyjdziecie z tego marazmu, z takiego, z takiego jakiegoś zamknięcia, może nawet sam, sami ze sobą się może zamknęliście, analizując siebie, wszechświat, sytuację ludzi, to wszystko po prostu czasami tych informacji naprawdę w dzisiejszych czasach jest za dużo. Kiedyś tego nie było, dzisiaj jesteśmy, wybaczcie mi kolokwializm, nawalani informacjami zewsząd. Telefon, radio, telewizja, social media. Kiedyś te wszystkie Facebooki i te inne kanały służyły do takiej relacji międzyludzkiej. Dzisiaj tam mamy milion pięćset reklam, milion pięćset sprzedawanych rzeczy, propozycji, kursów, szkoleń, webinarów, informacji. No po prostu, no to wszystko już jest zmielone w jednym wiadrze, moim zdaniem. Oczywiście moim subiektywnym zdaniem. I, i, wy, i, i wy potrzebowaliście takiego trochę odsunięcia, bo naprawdę, no, ja czasem też tak robię. Ja się bardzo interesowałam polityką i znam w większości na pewno, jak nie osiemdziesiąt procent nazwiska wszystkich polityków, co, gdzie, jak, o której i tak dalej. Ale skończyłam z tym trochę, słuchajcie, naprawdę, ja teraz wiadomości oglądam raz na tydzień, może góra dwa razy w tygodniu, kiedyś to po prostu non-stoper. Dosyć, dosyć po prostu życia w tym takim matriksie i, i nakręcania się tym, czym nakręcają się oni tam w tym swoim środowisku, tylko oni nie mają tych problemów, co my mamy. Więc dlaczego ja mam jeszcze przekładać ich jakieś bicie kogutów, jak oni mają sytuację taką, a nie inną, a być może my tutaj przyziemni kowalscy mamy zupełnie inną sytuację i jest nam trudno, więc ja się na przykład od tego odsuwam. Ja nie mówię, że to jest złe czy dobre, absolutnie, to jest, każdy ma swój wybór, tylko mi to przestało Mi to zaczęło przeszkadzać, moi drodzy, tak? Okej, kochani, no ale tu nie mówimy o mnie, prawda, tylko o was. Czego nie wiesz, czego się nie spodziewasz? Czego się nie spodziewasz, drogi, droga panno? W okresie waka- wiosennym, przepraszam, w okresie wiosennym. Podjęcia jakiejś decyzji, podjęcia to jakiejś decyzji, nie spodziewasz się, że staniesz przed podjęciem takiej decyzji. To może być decyzja dotycząca domu, dotycząca dzieci, dotycząca na przykład, ym, dla niektórych to może na przykład być zajście w ciążę właśnie. Nie spodziewasz się, że ci się uda, choć myślałeś, że ci się nie uda i byłeś zablokowany na to, ale też ym, przed podjęciem jakichś takich... Ym, z czymś się broniłeś, broniłeś, broniłaś, droga panno, przed czymś się broniłaś, droga panno, natomiast trzeba to puścić. Trzeba to puścić do przodu, ponieważ no, karta cesarzowej mówi o rozwoju, mówi o, o płodności, mówi o możliwościach, mówi o bogactwie, o obfitości. Na to wszystko byłeś zablokowany, nie dawałeś sobie szansy, drog- nie dawałaś sobie szansy, droga panno, mówię w formie żeńskiej, dlatego że panna, tak? Więc yy, nie spodziewasz się, że po prostu będzie czas ruszyć. Podjąć decyzję, yy, odblokować się, nie spodziewasz się, że yy, z jakąś może łatwością ci tym razem to przyjdzie, yy, ale na pewno będzie się trzeba zderzyć z jakimiś decyzjami i to bardzo ważnymi w swoim życiu, które przyniosą ci coś dobrego, ale to, ale to bez dwóch zdań coś dobrego. A może ten brak decyzji do tej pory, zablokowanie, wstrzymanie, odsunięcie się od jakiegoś tematu, jakiejś sprawy, ucieknięcie właśnie w, w pustelnika powodowało, że myślałeś czy myślałaś, że to się samo gdzieś tam rozwiąże. Nie, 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 nie. Samo to się nie rozwiąże, po prostu musisz stawić temu czoła. A to będzie coś dobrego. Super. No i co być musi? No zobaczcie. No, no, no co ja mam wam powiedzieć, jak macie takie fajne czytanie? Karta Słońca. Co być musi? Osoby, które się starają o dziecko, no to być musi, że zajdziecie w tą wiosnę w, w ciążę. Jeśli się odblokujecie. Jeśli po prostu dacie temu szansę, puścicie to wolno, tak? To jest jedna rzecz, więc zajście w ciążę, poczęcie dziecka oczywiście. Dla niektórych mogą to być już narodziny, no ale to akurat żadna niespodzianka, bo chyba jak ktoś już wie, że ma dziecko w brzuchu, to żadna niespodzianka, tak? Karta Słońca, piątka kielichów to jest powrót do radości, to jest powrót do rzeczywistości, to jest uśmiech losu przy jakiejś stracie nawet, bądź poczuciu, że coś straciliście, bo czasami to jest tylko po prostu poczucie, że coś odeszło, że ktoś odszedł, że coś się skończyło, że ma może praca, a może, nie wiem, jakieś lata świetności w waszym odczuciu, bądź miłość w waszym związku, czy partner, czy małżonek, jakkolwiek byście sobie to nie tłumaczyli, to karta Słońca pokazuje, że Wyjdziecie z jakiegoś takiego melancholijnego nastroju. Wyjdziecie z melancholijnego, takiego apatycznego dosłownie nastroju. Karta Słońca mówi, że po prostu być może rzeczywiście to słońce jest nam teraz potrzebne, bo słońce zawsze jest potrzebne, bo ono daje nam radość, daje nam energię. Nie tylko nam, bo dzięki słońcu rośnie wszystko wokół nas. Zobaczcie, te wszystkie roślinki, trawki, kwiatuszki, one nie potrzebują naszej ingerencji, one same wiedzą, kiedy mają się obudzić do życia, wtedy, kiedy właśnie mają więcej światła i ciepła, prawda? Więc wy też może to ciepło otrzymacie, bądź też otrzymacie, yy, bądź też sami będziecie w stanie dawać takie ciepło, ale też może otrzymacie od kogoś i obudzicie się z powrotem z jakiegoś poczucia straty, z poczucia braku, z poczucia takiego niezadowolenia. Yy, myślę, że przebudzicie się z powrotem do życia, bo wiecie, że życie jest piękne i tego Wam oczywiście życzę. Pamiętajcie, moi drodzy, zerknijcie sobie na to czytanie tu w playliście, co przyniesie Ci wiosna. Zobaczcie sobie, bo ja nie jestem w stanie słuchać tych wszystkich filmików, odsłuchiwać, a nie pamiętam, jak to było dla każdego znaku, czy to będzie jakieś dla Was uzupełnienie tamtego przekazu na wiosnę, czy dodatek, czy coś zupełnie innego. Sama jestem ciekawa i na pewno sobie swój horoskop dla bliźniąt przesłucham. I kochani, ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam jeszcze raz za Wasze zaangażowanie, za łapki, komentarze, subskrypcje, wspieranie kanału, za te kawy tutaj w opisie filmiku. Do mnie kontakt oczywiście, wejdźcie sobie w opis w, w, pod filmikiem. Wszystko tam do mnie znajdziecie. Kochani, no i cóż, i dziękuję Wam za to, że jesteście. Dziękuję tym osobom, które znam. Oczywiście spod znaku panny, no i kochane panny, no po prostu jesteście niesamowite, niesamowite po prostu i życzę Wam wszystkiego dobrego, kochani. Do zobaczenia, serducho dla Was, pa, pa, pa.